Cześć, słuchajcie, Black Hatran. Jeszcze Aha. tylko jakieś 13-14 km. Dokładnie. Na dół i na górę. Jesteśmy na tamce. Na na samą górę. Uh -huh. Power hiking w Warszawie. Da się? Da się. Zwiedzamy Warszawę na Black Hatran. Teraz poręczówka. <grymne> <totekanie> tak, poręczóweczki. Niesamowite, nikt nie płacze. Ostatni podbieg dzisiejszego dnia na most Gdański. Jest to obecność dokładnie. Gratuluję, jak wrażenia? Fantastycznie. Super żeż dzięki tej trasy jeszcze się w góry przeprowadzić. Pięknie, pięknie. Panie? Bardzo fajnie. Spoko. Super. Dobrze. Dzięki. Czemu wisi było? Tak? Czas na kawuś.